Dzień dobry Państwu, nazywam się Leszek Grochowski. Dziś w ramach Forum TECHCO chciałbym przedstawić Państwu korzyści i szanse, jakie stwarzają rozwiązania cyfrowej transformacji. Jednocześnie chciałbym zasugerować Państwu na podstawie naszych doświadczeń w firmie optymalny sposób postępowania, tak abyście mogli jak najlepiej skorzystać z nowych technologii, w sposób optymalny mogli je wdrożyć w Waszych zakładach zgodnie z Waszymi potrzebami. Z firmą Emerson Process Management związany jestem od dwudziestu lat. Od dwa tysiące szesnastego roku kieruję działem cyfrowej transformacji i usług, w dziale, w którym koncentrujemy się na wdrożeniach aplikacji z poprawy efektywności, optymalizacji kosztów, a przede wszystkim wspierania służb utrzymania ruchu w rozwiązywaniu problemów i wprowadzaniu najnowszych rozwiązań technologicznych. Patrząc na szanse, jakie noszą, niosą ze sobą rozwiązania nowe techno-, nowych technologii, popatrzmy na dzisiejszą rzeczywistość i na zalety. Dzisiejsza rzeczywistość, którą musimy zaadresować, to przede wszystkim ograniczenia w dostępie do zakładu, zarówno służb wewnętrznych, jak i służb zewnętrznych. Presja pracy instalacji przy zmiennych warunkach popytu, zamówień płynących z rynku. Szefowie utrzymania ruchu muszą zapewnić dostępność instalacji na wysokim poziomie, jednocześnie kontrolując koszty utrzymania ruchu. Kadra kierownicza z kolei adresuje dzisiaj do nas pytania, zastanawiając się, jak zmodyfikować utrzymanie ruchu, jak wprowadzić nowoczesne rozwiązania, tak żeby one stały się wkrótce pewnym standardem wykorzysty-, wykorzystywanym przez służby w zakładach. Rynek obfituje w rozwiązania przemysłu cztery zero i kluczowe jest zastanowienie się i przemyślenie w sposób strategiczny wdrożenia tych rozwiązań w Państwa zakładach. Co do zalet nowych technologii, to przede wszystkim należy podkreślić większą powszechność tych rozwiązań, wobec czego oczywiście mniejszy nakład kosztowy w wdrożeniu. Nowe technologie podnoszą stan świadomości personelu dzięki dostępowi do większej ilości danych, ale jednocześnie wbudowanej analityce danych. Więc decyzje podejmowane są na podstawie wniosków. Dzięki nowym technologiom możecie też Państwo już dzisiaj zacząć interpretować bardziej złożone problemy, interakcje między węzłami instalacji, po to, żeby można było zrozumieć, e, sytuacje, które wcześniej były trudne do zinterpretowania.
Nowe obszary wykorzystania cyfrowej transformacji to przede wszystkim obszar remontów, lepsze zaadresowanie zakresu, lepsze dotrzymanie realizacji w postaci harmonogramu i kosztów. Reasumując, summa summarum rozwiązania te powinny wpłynąć na obniżenie kosztów operacyjnych przedsiębiorstwa. Dzisiaj już jesteśmy pewni, że ci, którzy rozpoczęli wdrażanie cyfrowych rozwiązań, wykorzystują, tworzą nową wartość przedsiębiorstwa. Natomiast dla tych Państwa, którzy jeszcze są albo w trakcie, albo rozpoczynają przygodę z cyfrową transformacją, chciałbym podkreślić kilka aspektów, na które należy bardzo mocno postawić, wdrażając nowoczesne rozwiązania. Przede wszystkim zmiana procedur, zautomatyzowanie procedur podejmowania decyzji po to, żeby usprawnić, ułatwić i przyspieszyć przepływ informacji w zakładzie do osób decyzyjnych. Wsparcie w podejmowaniu decyzji powinno być oparte na analityce, analityce sprawdzonej, pewnej, której służby nie są w stanie, nie obawiają się użyć i wykorzystać. Duży nacisk na rozwój kadr należy postawić i szkolenia załogi i zespołów, zarówno tych, którzy pracują na instalacjach i też również tych, których zajmują się analizą danych. <clears throat> Przepraszam. Kolejna sprawa to mobilność, czyli zaangażowanie służb I T w dostawę informacji do biurek, czy też na komputery przenośne osób pracujących zarówno w zakładzie, jak i będących poza zakładem aktualnie. No i wdrażanie zmian, tutaj adresowany ten punkt szczególnie do kadry zarządzającej, po to, żeby zmiany, które są podejmowane, zmiany w utrzymaniu ruchu, były wdrażane jak najszybciej. <clears throat> Patrząc na naszą współpracę dzisiaj z przemysłem, widzimy ogromne zainteresowanie, coraz większe wykorzystaniem nowych technologii. Natomiast powtarzające się problemy to przede wszystkim brak czasu, ponieważ jesteście Państwo zaangażowani w bieżące utrzymanie ruchu, bieżące, bieżącą pracę dla zakładu. W większości przypadków jest to też również brak doświadczeń, ponieważ bardzo dużo zadajecie pytań o referencje, bardzo dużo zadajecie pytań, gdzie już takie rozwiązania zostały wdrożone. No i oczywiście bardzo ważny temat to przede wszystkim pieniądze. Ile trzeba przeznaczyć na to pieniędzy i jak oszacować zwrot z takiej inwestycji. Przede wszystkim na czym się też również skoncentrować. Z naszego punktu widzenia sugerujemy każdemu klientowi podejście strategiczne, taka, żeby zaplanować wdrożenie rozwiązań cyfrowej transformacji w sposób optymalny.
Adresujemy to w ten sposób, że sugerujemy Państwu spotkanie w postaci warsztatów, na których specjaliści z naszej firmy spotykają się ze specjalistami Waszej firmy. <clears throat> Następuje wymiana doświadczeń, dyskusja wspólna i wypracowanie, zaplanowanie rozwiązań, pokazanie ścieżki, pokazanie celów do osiągnięcia. Dzięki temu rozwiązania te bardziej sprawnie, bardziej płynnie są wdrażane wtedy w zakładzie na instalacjach. Jakie obszary na dzień dzisiejszy firma Emerson już zaadresowała w zakresie cyfrowej transformacji? Skupiliśmy się przede wszystkim na czterech podstawowych filarach. Jest to produkcja, niezawodność, energia, emisja i bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o produkcję, to przede wszystkim jak zoptymalizować produkcję do warunków rynkowych, minimalizując straty, dostosowując produkcję do, do warunków panujących obecnie w zakładzie, warunków pracujących instalacji. Kolejnym bardzo ważnym filarem jest niezawodność. Przede wszystkim eliminacja nieplanowanych przestojów, remont, przestojów instalacji, przewidywanie stanu technicznego zasobów, brak napraw reaktywnych, przejście do działań pełni predykcyjnej diagnostyki. <clears throat> Ograniczenie emisji jest dzisiaj jednym z najważniejszych elementów w strategii każdego praktycznie przedsiębiorstwa. Musimy postawić na pewny monitoring, pewne pomiary, eliminację niekontrolowanych zrzutów do atmosfery, jak i też również monitoring konsumpcji energii w zakładzie dla każdej z instalacji, jak i też również dla całego zakładu. Ostatni, bardzo ważny chyba dla każdego menadżera, dla każdego kierownika, to jest obszar bezpieczeństwa. Monitoring przede wszystkim pracowników przebywających w strefach niebezpiecznych, ale przede wszystkim eliminacja czy też zastępowanie pracy w strefach niebezpiecznych przez pracę zdalną, przez monitoring zdalny, wykonywanie jak największej ilości z dala od instalacji. Emerson stworzył, adresując te cztery filary, stworzył najszerszą na rynku gamę rozwiązań cyfrowej transformacji. Są to rozwiązania, które sprawdziliśmy, są to rozwiązania, które pracują dla naszych klientów na całym świecie i te rozwiązania możemy Państwu przedstawić. Rozwiązania, które mogą zaadresować Wasze wskaźniki w zakresie bezpieczeństwa, niezawodności, produkcji czy emisji. Zauważyliśmy, że firmy, które są najlepsze w swojej, w swoich rankingach, w swojej branży, w przypadku zastosowania rozwiązań cyfrowej transformacji mają trzy razy mniej wypadków i zdarzeń niebezpiecznych.
W zakresie dyspozycyjności mają o cztery procent wyższą dyspozycyjność przy jednoczesnym obniżeniu kosztów utrzymania ruchu. Patrząc na produkcję, o dwadzieścia procent potrafią obniżyć koszty produkcji. Jeśli chodzi o emisję, nawet do trzydziestu procent mogą obniżyć emisję. Te wszystkie rozwiązania jesteśmy w stanie Państwu wyliczyć, e, przedstawić w postaci zwrotu inwestycji, dostosowując do Waszych warunków zarówno kosztowych, jak i, jak i rynkowych. Wspomniałem na początku swojego wystąpienia o zastosowaniu rozwiązań cyfrowej transformacji w zakresie remontów. Przede wszystkim sugerujemy na wczesnym etapie, na etapie definicji i zakresu prac, wdrożenie rozwiązań związanych z diagnostyką predykcyjną. Diagnostyka predykcyjna na okresie osiemnastu miesięcy przed planowaną datą remontu pozwala na zdiagnozowanie aktualnego stanu sprzętu oraz przewidzenie, które elementy powinny być objęte zakresem remontu. Ponadto w tym samym czasie nasi inżynierowie, specjaliści z działu serwisu mogą z Państwa specjalistami dokonać audytu instalacji, tak zwanego walkdownu. Podczas takiego walkdownu wykonywany jest cyfrowy zapis z bazy zainstalowanej urządzeń z zaznaczeniem ich stanu technicznego i wskazaniami od naszych specjalistów w postaci raportu, wskazaniami, które mówią o tym, czy dany element powinien być przewidziany w remoncie, jakie części zamienne powinny być zamówione, żeby można było zrealizować ten remont, oraz dodatkowo informacja o ewentualnej konieczności wymiany ze względu na trudną dostępność, bądź też już przestarzały typ sprzętu. Patrząc na, i oczywiście to rozwiązanie dotyczące predykcyjnej diagnostyki powinno być nie tylko stosowane raz osiemnaście miesięcy przed datą remontu, ale również w kolejnych miesiącach, aż praktycznie do daty, daty remontu, po to, żeby jak najbardziej optymalnie dostosować zakres remontu i pokryć zakres remontu wszystkimi niezbędnymi elementami i pracami, które potrzebne są do wykonania. W trakcie już realizacji, w trakcie kampanii remontowej Emerson dostarcza mobilne centra serwisowe. Te centra serwisowe służą do naprawy, remontu takich elementów jak zawory czy kalibracja przepływomierzy. Oczywiście zakres tych warsztatów mobilnych centrów serwisowych oraz służby serwisowe, które razem są dostarczane na czas remontu, są wsparciem dla Państwa istniejących służb utrzymania ruchu.
Nasi specjaliści wyposażeni są w narzędzia pozwalające im przede wszystkim na bieżące raportowanie, wykonywanie przy wykonywanych czynnościach, jak również możliwość wykonywania zamówień bieżących sprzętu, który okazał się niezbędny do zakończenia remontu, bądź też wyszły sprawy, które nie były przewidziane w zakresie remontu. <clears throat> Wielokrotnie rozmawiając o wprowadzaniu rozwiązań cyfrowej transformacji, klienci sobie zadają pytanie, od czego zacząć. Przede wszystkim sugerujemy od rozmowy dostawcy i klienta, czyli w tym przypadku Emersona i państwa. Dlatego, że my, znając rozwiązania cyfrowej transformacji, rozumiejąc je bardzo dobrze, co jest potrzebne do spełnienia, możemy Państwu też również powiedzieć, jak dzisiejsza Państwa instalacja jest gotowa na wykonanie pracy niezbędnej do zrealizowania tego zadania. Wykres, który tutaj jest przedstawiony na tym rysunku, pokazuje dostępną funkcjonalność urządzeń zainstalowaną dzisiaj w Państwa zakładzie, a faktyczny stopień wykorzystania tych urządzeń. Jest on, bym powiedział, niewykorzystany. Dzisiejszy przemysł nie wykorzystuje potencjały swojego sprzętu zainstalowanego. Dzisiejsze Państwa instalacje przemysłowe dostarczają wiele danych pomiarowych. Zakłady są w stanie bezproblemowo uzyskać wartość dodaną z posiadanej już dzisiaj zainstalowanej technologii. Brakujące te pomiary, których ewentualnie potrzebne by było do realizacji zadań, można zrealizować poprzez dołożenie nowych pomiarów standardowych konwencjonalnych, bądź też dzięki urządzeniom bezprzewodowym. I dane powinny być zamienione w wynik biznesowy bez, bez poniesienia bardzo dużych nakładów. Dzisiejsza struktura rozwiązań analitycznych firmy Emerson obejmuje pełną analitykę od analityki podstawowej przyczynowo-skutkowej do analizy danych opartych o uczenie maszynowe i sztuczną inteligencję. To, co rekomendujemy Państwu, to rekomendujemy stosowanie prostych rozwiązań sprawdzonych do adresowania znanych problemów, takich, które możemy wykonać poprzez zwykłą diagnostykę bądź też analitykę opartą o regułach czy podstawowe modele. Zaawansowaną analitykę rekomendujemy stosować w takich przypadkach, w których sprawdzone rozwiązania, reguły podstawowe czy równania matematyczne czy zależności nie są w stanie być opisane poprzez znane nam najprostsze rozwiązania. Wtedy, wtedy rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją pozwalają nam rozwiązać te problemy, które, które dzisiaj są nierozwiązywalne na rynku.
<clears throat> Powoli zbliżając się do końca mojego wystąpienia, chciałem powiedzieć, że każdy plan działania jest unikatowy dla Państwa i nie ma złotego środka wdrażania rozwiązań cyfrowej transformacji. Natomiast to, co mogę się podzielić dzisiaj, chciałbym się podzielić, to przede wszystkim na koncentracji na celu biznesowym, a nie na technologii pomiarowej czy technologii istniejącej w Państwa zakładzie. Cel biznesowy powinien być nadrzędnym celem, który jest motorem napędowym właśnie wdrażania nowej technologii. Do tego potrzebny jest zintegrowany, najlepiej multidyscyplinarny zespół wdrożeniowy, który zawiera w sobie przynajmniej osoby związane z O T i I T, po to, żeby umożliwić szybsze i bezproblemowe wdrożenie takiej aplikacji. Warto pomyśleć o pilocie, czyli o wdrożeniu mniejszej aplikacji, którą będzie można rozwijać stopniowo w miarę tego, jak przekonamy się, że nowa technologia faktycznie funkcjonuje i przynosi Państwu wymierne efekty. Ponadto nie zapominajcie Państwo o szkoleniu kadr i transformacji procedur. Wdrożenie rozwiązań cyfrowej transformacji wiąże się z tym, że musi powstać kadra, bądź też muszą powstać procedury do analizy tych informacji, do analizy wniosków i do podejmowania decyzji. Ostatnim elementem jest wybór dostawcy rozwiązania. Tutaj należy przede wszystkim postawić na dostawcę kompetentnego, który ma doświadczenie przede wszystkim, jak też również postawi Państwu możliwość rozwijania tych rozwiązań, możliwość skalowalności tych rozwiązań i, i wesprze Was właśnie we wdrożeniu, w serwisie, w utrzymaniu ruchu w przyszłości tych, tych rozwiązań. Reasumując, podsumowanie, jakie chciałem przekazać dzisiaj Państwu podczas mojego wystąpienia dotyczące cyfrowej transformacji, to przede wszystkim jest realna szansa na osiągnięcie przełomowych wyników, ale drogą do niej jest to, co mówimy, ewolucja tutaj, a nie rewolucja. Powinniśmy się skupić na wykorzystaniu istniejącej infrastruktury po to, żeby jak najmniej zainwestować, a jak najszybciej osiągnąć efekty. Zmiana praktyk, pokonanie oporu ludzkiego, przekonanie pracowników, przekonanie personelu jest kluczowe we wprowadzeniu tej zmiany.
Ważne jest, żebyśmy zdefiniowali bardzo problem i zaadresowali problem, który chcemy rozwiązać. Każda z tych aplikacji powinna mieć określony jasno zwrot, powinna mieć określony koszt, po to, żeby można było uzasadnić biznesowo to wdrożenie. I ostatni element już dzisiaj przytaczany to przede wszystkim skalowalność, czyli rozpoczęcie od małego elementu, kontynuacja wdrożenia poprzez rozwijanie, poprzez ewolucję istniejącego rozwiązania sprawdzonego, które Państwu przynosi efekty. Mam nadzieję, że moje wystąpienie było ciekawe. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.